No na pewno moim wielkim atutem jest ta końcówka. Jestem bardziej tym wytrzymałym sprinterem, który tam woli biegać 200, 300, 400 metrów. Więc kiedy wybiegałem z łuku, widziałem ich obok siebie, to wiedziałem, że będę z nich najszybszy. Dokładnie tak mieliśmy biegać chyba 15:45. Mamy nie wiem, którą teraz godzinę, 16:02. Troszeczkę się pomęczyliśmy, tam chłopacy porobili trochę tych falstartów, ale no... O, przepraszam. Poradziłem sobie z tymi nerwami i na pewno wynik jest zadowalający jak na takie warunki, w których dzisiaj musieliśmy biegać. Dzisiaj udało mi się po rozmowach z trenerem Michałem Walczakiem opanować te nerwy i wiedziałem, że jestem gotów na startowanie z bloków i nie będzie żadnego problemu z tym. Na pewno byłem przygotowany na to. Nawet szczerze powiedziawszy, przed przyjazdem na mistrzostwa liczyłem, że już w eliminacjach zrobię taki wynik jak dzisiaj, ale oczywiście z tego wyniku jestem bardzo zadowolony, nowy rekord życiowy. No i co, jak najbardziej sezon halowy uważam za udany, zrobiłem rekord Polski w biegu na 300 metrów, teraz jeszcze dokładam mistrza na 200, więc na pewno udany sezon. Reprezentuję klub KSLA Ostrów Wielkopolski. Zacząłem lekką atletykę niecałe 2,5 roku temu. Przyszedłem do klubu na sprawdzianach z mojego liceum, takich sprawnościowych, lekkoatletycznych. Zresztą biegałem sobie setkę, 400, skok w dal. No i zaczynałem, trener mnie podłapał tam na tych takich zawodach szkolnych i tak zaczęła się moja przygoda.